Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery zaczyna się już oficjalnie dzisiaj, a w dzisiejszym odcinku przesymujemy całą fazę grupową tego właśnie Euro, zobaczymy, jak drużyny sobie poradzą i co najważniejsze, czy reprezentacja Polski wyjdzie z grupy. A jak to będzie wszystko wyglądało, zobaczcie już w dzisiejszym odcinku. A więc tak jak mówiłem na samym początku, Euro zaczyna się już dzisiaj, dzisiaj symulujemy całą fazę grupową na tym właśnie turnieju. Dzisiaj pierwszy mecz Niemcy kontra Szkocja, ale przed tym zostaw łapkę w górę, subskrypcję, jakiś fajny komentarz, jeżeli takie odcinki Ci się podobają i dzisiaj nowe wyzwanie. Napiszcie, jaki według Was wynik będzie meczu Niemcy kontra Szkocja, ja każdy komentarz przypnę, a osoba, która przewidzi dobry wynik, no dostanie jakąś nagrodę. A teraz już nie przedłużam i zapraszam Was do odcinka. A więc dobra, jesteśmy już w turnieju Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, z nami oczywiście niezawodna podczas tego turnieju Kasia.
Witam.
I cóż, dzisiaj symulujemy całą fazę grupową, dzisiaj zaczyna się Euro, mamy już czternastego czerwca.
Tak.
My z Kasią czekamy na mecz Niemcy kontra Szkocja, no i wybieramy po jednej drużynie z każdej grupy, chyba że będą jakieś ciekawsze, więc tutaj może na przykład Hiszpania i Włochy, tutaj Anglia, no i tutaj Polska, prawda?
Mhm.
Najważniejsza. Tutaj weźmiemy sobie Portugalia, Belgia, wydaje mi się, że Belgia, więc no przechodzimy do tego Euro. Czy masz jakiegoś faworyta, który może wygrać to Euro?
No wiesz, no. Sercem za Polską, mózgiem za Francją.
To jest ciekawe, ja akurat wierzę tutaj w Polaków, więc zaczynamy od pierwszego meczu, który już dzisiaj, Niemcy, Szkocja, no i jaki obstawiasz tutaj wynik? No skład Niemców jest naprawdę przepotężny.
No to myślę, że jeden zero dla Niemców.
jeden zero dla Niemców, więc Niemcy, Szkocja, jeden zero dla Szkotów, więc wielkie zaskoczenie, Jack z bramką.
Tak, na spokojnie.
No i co? No i Niemcy nie zdobywają pierwszego punktu, a na pierwszym miejscu właśnie Szkocja, ale zaraz także się przekonamy, jak to będzie wyglądało w innych, ale teraz Hiszpania kontra Chorwacja, no i jak widzisz tutaj ten wynik.
No myślę, że Hiszpania wygra dwa zero.
dwa zero dla Hiszpanów, czy zgadniesz? Remis, Pasalić oraz Morata, więc na razie typy Kasi nie są trafne, ale mamy dużo niespodzianek, bo Chorwaci remisują z Hiszpanią, na Euro dwa tysiące dwadzieścia też, także te dwie reprezentacje grały, a przed nami mecz teraz Włochy-Albania, a Węgry przegrały ze Szwajcarią i Szwajcaria jest na pierwszym miejscu, nie, na drugim miejscu, Szkocja na pierwszym. Włochy-Albania, no to chyba faworyt jest jeden tego meczu. I nie jest na pewno.
Albania.
Dokładnie, Albania, Włochy cztery do dwóch, Uzuni, Frattesi, Barella, Zaniolo, Seferi oraz Barella.
Uuu, mocno.
No więc no, są niespodzianki, Włosi na pierwszym miejscu, więc no naprawdę wygląda to jednym słowem ciekawie.
Chcesz ciekawostkę?
Teraz
Nigdy jeszcze dobrze nie obstawiłam wyniku.
dokładnie, jest to ciekawa ciekawostka. No i teraz mecz Polaków, Polska kontra Holandia. No i co, czy tutaj Polacy dadzą sobie radę?
dwa zero.
dwa zero dla Holendrów,
Tak, dla Polaków.
dwa jeden dla Polski.
No widzisz, blisko byłam tym razem.
Zieliński, Werman oraz Świderski, więc Świderski z bramką, Szymański zmienił Piotrowskiego w pierwszej połowie, Malen z żółtą kartką, no i Polacy mają trzy punkty.
I to wszystko zapowiada się na to, że jeżeli wygramy z Austrią, no to z grupy powinniśmy wyjść. No i teraz Serbia, Anglia, zobacz na skład Anglików. To jest coś niesamowitego, naprawdę. Harry Kane, Bellingham, Saka, Foden, Rice, Alexander-Arnold, Stones, Maguire, Trippier, Walker, Pickford. No skład marzeń, według mnie chyba najmocniejszy skład na tym Euro, więc czy to starczy, żeby pokonać Serbów?
Zobaczymy.
Wynik może tym razem się uda.
Dwa, jeden.
Dla Anglii czy Serbii?
Dla Anglii.
dwa do jednego. jeden, remis.
No nie.
Bellingham oraz Goodley z bramkami, dwie bramki w przeciągu czterech minut, no i na ten moment dużo niespodzianek, a największą niespodzianką chyba była ta Anglia, y, Polska z Holandią i Dania na pierwszym miejscu, która pokonuje Słowenię dwa do zera. Ciekawie, teraz mecz Belgii. Belgia już nie ma takiego mocnego składu jak kiedyś, aczkolwiek cały czas wygląda naprawdę potężnie. No i teraz się przekonamy, czy Belgowie pokonają y, Słowację. Dadzą radę?
Zobaczymy. No.
Nie, nie. Lukaku.
Jednak nie.
Schranz, Haraslin, Kucko trafia karnego, Lukaku oraz Schranz z bramkami. Więc no na razie tyle niespodzianek, że nikt by się nie spodziewał, a Ukraina wygrywa z Rumunią cztery do jednego. No i Ukraina bliżej tym razem.
I Francja też wygrała cztery do jednego.
Tak, i teraz Portugalia, Czechy. Ostatni turniej Ronaldo, ostatnie Euro w jego karierze.
Ronaldo, Ronaldo.
Czy uda mu się pokonać reprezentację Czech?
Na pewno.
Tak?
Zobaczmy, no. No i widzisz, miałam rację.
trzy do dwóch. Rona- Ronaldo bez bramką, Ruben Dias oraz Otavio z bramkami, więc no cóż, no pierwsza kolejka za nami, no i mecze są naprawdę bardzo ciekawe. Teraz Niemcy kontra Węgry, obydwoje bez punktu. Jeżeli Niemcy no nie chcą się zbłaźnić przed własną publicznością, no to muszą ten mecz wygrać. Wygrywają Gundogan, zawodnik F C Barcelony z golem. No i Węgry bez punkta, zaś Niemcy mają już ich trzy, a Szwajcaria remisuje ze Szkocją. Czyli wszystko będzie zależało od meczu Niemcy-Szwajcaria, czy Niemcy z grupy oczywiście wyjdą. Dania kontra Anglia, czy tutaj Anglicy w końcu wygrają?
Myślę, że tak. Myślę, że w końcu mają szansę.
Dania mocno zawsze na Euro, ale wygrywa Anglia.
O.
Rashford z ławki oraz Phil Foden, a dla e, Danii Højlund, młody zawodnik Manchester United. No i Anglia te, tak tym samym no, wskakuje na pierwsze miejsce, Serbia najgorzej, Słowenia wygrywa mecz, więc no strach się bać. Hiszpania, Włochy, jeden z najciekawszych meczy chyba grupowych. Kasia pewnie za Włochami będzie w tym meczu.
Tak, tak.
Tym razem ja za Hiszpanią akurat, więc no pewnie będzie, będzie remis.
Się zmierzmy.
Włosi dwa do Raspadori, Oyarzabal oraz Zaniolo.
Nie.
No i u Hiszpanii nie wygląda to zbyt ciekawie i nawet możliwe, że Hiszpania może no, tego turnieju nie przejść dalej i skończyć w fazie grupowej. Polska, Austria.
Polska. jeden zero.
Polacy. Austria przegrała naprawdę mocno y, z Francją, więc tutaj Polacy, jeżeli wygrali z Holandią, to z Austrią także powinni. dwa do jednego, Zieliński dwie bramki oraz Pras. No i co, no już na sto procent meldujemy się dalej.
No i klasa.
A Polska, Francja przegrywa z Holandią i Polska jest na pierwszym miejscu w grupie i ma sześć punktów.
Wow.
No to jest akurat niespodzianka. Holandia dwa do jednego, no i na razie Austria tylko bez punktów w naszej grupie D. Turcja, Portugalia. Chyba Portugalia, no chociaż wiemy, że Kasia może być sercem za Turcją, ale zobaczymy, czy tutaj się...
Jakub.
Remis, Rafael Leao, Enes Unal, Rafael Leao, Aktürkoğlu. Nie znam tych nazwisk, ale to bardziej Kasia jest obeznana w języku tureckim. Dostałem...
Jesteś chory.
Nie można takich rzeczy robić na odcinku.
Nie, nie, widzowie, słuchajcie Jakuba.
I ciekawostka, Gruzja na drugim miejscu, cztery punkty, tyle samo co Portugalia, a Gruzja to pierwsza z historii dopiero gra na Euro.
No już to mnie nagrywał.
Kasia to nie nagrywa.
Bo ty wolisz jakieś po prostu lewe informacje i wprowadzasz wszystkich w błąd.
I ostatni mecz w grupie E. Belgia kontra Rumunia i Belgia jest bez punktu. I jeżeli Belgia nie wygra tego meczu, no to nie wyjdzie z grupy. Więc czy Rumunia ich powstrzyma? dwa do zera, Lukaku, Onana. I co, czy to oznacza, że Belgia wychodzi z grupy?
Woo!
Czy nie? No nie wiem w sumie, nie mam pojęcia w sumie. Nie, to chyba nie był jednak ostatni mecz. No i teraz Szwajcaria kontra Niemcy. No i Niemcy muszą tutaj wygrać. Czy myślisz, że Szwajcaria sobie powinna poradzić?
Nie, Niemcy wygrają.
Niemcy wygrają?
Tak.
Remis.
U.
Gundogan oraz Okafor z bramkami, czyli tutaj Gundogan ratuje, ale czy to nie pomogło im wyjść z klasyfikacji miejsc trzecich co najwyżej? No i Szwajcaria i Szkocja na dwóch pierwszych miejscach, ale punktowo, jak widzisz, no grupa dosyć wyrównana była. Albania, Hiszpania, no tutaj jak Hiszpania wygra ten mecz, to jakieś szanse musi mieć, tylko że wtedy remis.
Hiszpania. Remis.
Hiszpania nie wychodzi z grupy.
No nie.
Balde, Bajrami, Rodrigo oraz Bajrami, więc jak widzisz, Hiszpania z grupy nie wychodzi na klasyfikacji miejsc trzecich, ale Włosi i Chorwacja wychodzą, więc no Hiszpania się nie...
A dziwne chyba, nie?
No to prawda, Hiszpania się nie popisała. Ale teraz Chorwacja kontra Włochy. Czy Chorwacja wygra z Włochami?
Tak! Nie, nie, nie!
Chorwacja dwa do zera, Zaniolo, Barella, no i takim oto właśnie trafem Włosi mają cały komplet punktów, no i meldują się w kolejnej fazie z pierwszego miejsca w grupie śmierci, nie przegrywając ani jednego meczu, a Chorwacja tak czy siak z grupy wychodzi.
Włochy wygrają dwa do zera. Nic tylko się cieszyć.
I Polska kontra Francja teraz.
No tutaj wolę nie obstawiać.
Polska ma na razie więcej punktów, no ale zobaczymy teraz, czy to się prze... przegrywamy dwa do jednego.
No.
Theo Hernandez, Robert Lewandowski oraz Zaire Emery i to jest klasyfikacja. Tak czy siak wychodzimy z miejsca. Austria pokonała trzy do zera Holandię.
To dobrze?
To jest coś niesamowitego, że Holandia przegrała z Polską i Austrią, a wygrała z Francją. A Kasia popija sobie właśnie pyszny shake od teściowej.
Od teściowej.
No i Polska, Polska wychodzi z grupy na drugim miejscu.
Mojej ukochanej. Ostatnio powiedziałam, że piszemy w komentarzach, że kochamy babcię Kuby, więc dzisiaj piszemy, że kochamy mamę od Kuby.
Dokładnie. Teraz Anglia kontra Słowacja, albo Słowenia, już sam nie wiem. Słowenia cztery do trzech, siedem bramek w meczu, Harry Kane, Kranicik, Lovric, Foden, Kane, Alexander Arnold oraz Druksic. No i Anglia wychodzi z grupy z pierwszego miejsca, co warto jeszcze powiedzieć, Dania z drugiego.
Ale ta Polska chyba najbardziej cieszy, że wyszła.
No, fajnie jakby tak się okazało faktycznie, że będzie.
Teraz Ukraina kontra Belgia. No Belgia, jeżeli wygra ten mecz, to może wyjść jeszcze z pierwszego miejsca. Ale czy to się stanie? jeden do zera dla Ukrainy. Mudryk z bramką. Wczoraj go poznałaś. Myślałeś, że to jest Erling Haaland na meczu.
<laughs> A tak, no, bo podobni.
I Belgia nie wychodzi, Słowacja wychodzi z sześcioma punktami, a Belgia wygrywa zaledwie jeden mecz. No i Ukraina z kompletem punktów także, czyli to jest nieliczna drużyna, która ma dziewięć punktów. No i teraz przed nami Portugalia kontra Gruzja. Czy Portugalia wygra?
Oczywiście, że tak, Ronaldo.
Gruzja ma tyle samo punktów co Portugalia i wygra Portugalia. Bruno Fernandes, Mikautadze, Palhinha, Ronaldo oraz Kvaratskhelia z bramkami.
No to było jasne.
Więc mamy tutaj nasze grupy, no i teraz się jej możemy chyba przyjrzeć. Dokładnie, mamy tutaj e, jedną ósmą, czyli Włochy, które zagrają z Belgią, Szwajcaria z Danią, Portugalia z Niemcami, Polska ze Słowacją, Ukraina, Austria, Francja, Gruzja, Anglia, Turcja. Więc naprawdę mecze, że tak powiem, do wyboru, do koloru. Ale tabela chyba to jest dla nas najważniejsza, faza grupowa. Szwajcaria i Szkocja wychodzą, no Niemcy z klasyfikacji miejsc trzecich. Włochy dziewięć punktów, do tej wiemy, że Hiszpania nie wyszła według tej symulacji. Anglia wychodzi siedem punktów, Dania ma cztery, Francja sześć, Polska sześć, Austria oraz Holandia po trzy, więc tutaj nie wiadomo, czy Austria wyszła. Ukraina kontra Słowacja, więc Ukraina ma tutaj dziewięć punktów, no i Portugalia, Gruzja. Gruzja wychodzi z grupy w ogóle, też jest to ciekawe. I też co ciekawe, na sześć grup tylko dwie drużyny miały pełen punkt, pełen komplet punktów, Ukraina oraz Włochy. Jak to skomentujesz?
No, Ukraina miała cały zestaw punktów, a wczoraj to wiadomo, co się działo na meczu.
No dokładnie. Cóż, Anglia, Turcja, tutaj Anglia wygrywa. Dla takiego może przerywnika dodamy, więc jak ty widzisz tutaj te szanse Polaków? Więc cóż, to tak, zakończymy też ten odcinek. Symulacja według mnie dosyć udana, dużo się działo. Dużo niespodzianek, najważniejsze chyba jest to, że Polska wyszła z grupy. No chyba się zgodzisz, Katarzyno.
No. To cóż, zaczynamy oficjalnie oglądanie Euro, kibicowanie naszym.
Mam nadzieję, że w przerwach między meczami będziecie oglądać nasze odcinki. No i cóż, dziękuję ci jeszcze za odcinek, uścisk.
Ja również bardzo dziękuję.
No i co, słyszymy się w kolejnych odcinkach, do usłyszenia i cześć!
I papa.